Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć po tytule, dzisiaj pokażę Wam książki, które udało mi się przeczytać w kwietniu. Jest ich osiem. Jestem naprawdę szalenie dumna z mojego czytelniczego kwietnia. Naprawdę fantastyczne perełki przyniósł mi ubiegły miesiąc i w sumie jest ich dość dużo, więc też nie chcę, żeby, nie wiem, ten film trwał Bóg wie ile, więc zaczynajmy. Pierwszą książką w kwietniu była pozycja, która mnie zachwyciła i o której nie jestem w stanie powiedzieć więcej niż tutaj Wam powiem, bo ta książka jest zbyt dobra i żadne słowo nie będzie w stanie określić tego, jak dobrą jest ona książką. Tutaj są znaczniki. Na praktycznie każdej stronie był znacznik, a jest to książka Trzy godziny ciszy Patrycji Gryciuk. Jest to książka już trudno dostępna, ale będzie wydawnictwo miało dla nas niedługo dodruk. Ja kupiłam ją jeszcze w twardej oprawie na Vinted i udało mi się złapać za naprawdę małe pieniążki. W sensie nawet nie na Vinted, tylko na Allegro, na antykwariacie jakimś. Tutaj nawet była naklejka, o tutaj jest, nawet się klei. Była naklejka biblioteczna, ale tutaj jest adnotacja, że po prostu wycofano po prostu ją ze zbiorów i sprzedano, bo może do kogoś innego ta książka trafi i trafiła do mnie. Trafiła do mnie i trafiła do mnie również <laughs> swoją historią. Mamy tutaj Patrycję, która opowiada nam swoje życie od samego początku. Mamy tutaj przeszłość, mamy teraźniejszość, mamy przyszłość w życiu Patrycji. I ta książka na początku jest taka nieoczywista. My myślimy, że to będzie jakaś taka płytka historia, która niewiele wniesie do naszego życia. I ja się myliłam w tym myśleniu. Ta książka mnie po prostu zmiotła z planszy. Pod koniec nie byłam w stanie po prostu um, kończyć tej pozycji. Ja cały czas odwlekałam ją w czasie. Czytałam pięć stron, odkładałam, bo tak starałam się mocno przedłużać um, koniec mojej przygody z życiem Patrycji. Mamy tę Patrycję, która jest bliźniaczką, ma brata bliźniaka. Opowiada nam po prostu całą swoją historię, kiedy z Polski wyjeżdżają z rodzicami do Francji, tam oboje, czyli rodzeństwo, poznają, poznaje Marnixa i Marnix tak naprawdę zmienia wszystko. Ta książka jest zachwycająca i tak jak mówię, ona jest zbyt, po prostu jest zbyt, zbyt dobra, zbyt emocjonalna, zbyt Trudna do opowiedzenia słowami, jak ona na mnie działała, ale po prostu ja byłam tak wstrząśnięta tym wszystkim, co działo się w życiu Patrycji i byłam tak niesamowicie zaskakiwana i nie jestem w stanie po prostu oddać tego, co ja przeżywałam czytając. Jakby zrozumiecie mnie wtedy, kiedy ją zaczniecie czytać, kiedy będziecie w połowie, kiedy już będziecie za połową, kiedy będziecie kończyć tę książkę, zrozumiecie, o co mi chodzi. Nie da się jej opisać słowami i też nie chcę zdradzać Wam zbyt dużo. Tutaj też, też jest taki wątek kryminalny, który też nasyca emocjonalność tej historii, podsyca, nasyca. I nie będę mówiła tutaj dużo, nie chcę mówić dużo, z tego względu, że ją po prostu trzeba poznać. Są takie historie, że możemy o niej mówić dużo i będzie okej, ale są takie historie jak Trzy godziny ciszy, że lepiej nie mówić. Lepiej nie mówić i dać innym ją poznać. Ja Was chyba z tym zostawiam. To była moja pierwsza książka w kwietniu z oceną pięć i nie żałuję, dałabym jej po prostu dziesięć, gdybym mogła. Rewelacyjna pozycja. W kwietniu, tak jak już widzieliście na kanale, z, nagrywałam jeden dzień z życia i czytałam dwa tomi, tomy Huki. Tom, ajdź, to jest takie ciężkie, tom pierwszy i tom drugi. Mamy tutaj również bliźniaków. Po właśnie historii Patrycji, gdzie pochodziła z bliźniaków, też trafiłam na historię, gdzie mamy bliźniaków, tylko że to jest historia dla młodzieży. Chociaż myślę, że dla młodszej młodzieży te historie tutaj opisywane będą momentami za mocne, bo tutaj są takie momenty, krwawe momenty, które naprawdę są obrazowo pokazane, więc myślę, że tak czternaście, piętnaście plus to będzie dobry wiek, żeby sięgnąć po, po te komiksy. Tom pie- w ogóle tak, to mamy bliźniaków, którzy e, są wiedźmami. I oni pochodzą oczywiście z rodziny wiedźm. E, okazuje się, że rodzice tych bliźniaków nie są do końca mm, życiowo poskładani. <laughs> Po prostu coś jest z nimi nie tak. Nie są ta, nie są po prostu pozytywnymi bohaterami. I oni chcą pokazać innym ludziom, pokazać e, magom, czyli osobom niemagicznym, że wiedźmy nie są złe, że nie trzeba ich znowu palić na stosie. To jest bardzo przygodowe, to jest bardzo magiczne, to jest bardzo wiedźmowe. Tutaj za chwileczkę wymyślam, <laughs> wymyślę nowe słowa, ale to jest tak rewelacyjne, że ja przeczytałam te dwa komiksy w jeden dzień. A uwierzcie mi, że jest to wyczyn, bo one są grube, ale wiadomo, że komiksy czyta się zupełnie inaczej niż takie zwykłe historie opisywane, no normalnie, po prostu, wiecie, o co mi chodzi. Tutaj mamy grafikę, tak piękną grafikę.
Piękną kreskę, świetnych bohaterów. Mamy również taki wątek em, homoseksualny. Mamy tych bliźniaków, którzy mają swoje cechy charakteru, których nie da się pomylić. Mamy tutaj takie, oso- takie wewnętrzne przeżycia bohaterów, mamy takie traumy, mamy lęki. E, jakby to jest komiks z drugim dnem, gdzie mamy takie e, trudne tematy poruszane. No rewelacja. Ja tomowi pierwszemu dałam e, cztery gwiazdki, bo stwierdziłam, że jeszcze kolejny mnie zaskoczył. No i zaskoczył mnie mocniej tom drugi. To i dałam piąteczkę e, i w czerwcu, dziewiętnastego czerwca wychodzi tom trzeci i wprost nie mogę się po prostu tego doczekać. Po Huki sięgnęłam po kolejną serię, tym razem serię, która no, trafiła prosto do mojego serduszka, tak jak Hoki, czyli Mazurscy w podróży. Mamy tutaj rodzinę, która podróżuje. Mamy Jędrka, mamy jego kuzynkę Marcelę, ale Marcela się nazywa na sto procent, tylko jednak chcę, e, tak, Marcelę. Mamy rodziców Jędrka i mamy Bunię, czyli babcię Jędrka i Marceli. No i w pierwszym tomie wybierają się w podróż, która prezentuje się tak. Jedziemy z Polski do Frankfurtu, do Orange, do Barcelony, Cannes, Padwy, Wenecji, Wiednia i kończymy w Wałbrzychu. Jest to seria dla całej rodziny. Tutaj wszyscy będą się bardzo dobrze przy niej bawić. Ja się fantastycznie przy niej bawiłam i co jest super, no to to, że autorka tutaj um, dzieli się swoimi własnymi zdjęciami ze, z tych podróży. Um, Mamy tutaj ciekawostki e, z danych miejsc, do których podróżuje rodzinka i mamy również przepiękne ilustracje. Z racji tego, że w kwietniu czytałam dwa tomy, to od razu pokażę. Tom pierwszy otrzymał ode mnie cztery gwiazdki i tom drugi również otrzymał ode mnie cztery gwiazdki. Jestem w ogóle zachwycona wydawaniem tych książek, są przepiękne. Zakochałam się. Skończyłam tom trzeci w maju, możecie już o nim posłuchać we vlogu i niedługo będę się zabrała za tom, za tom czwarty. W tomie drugim mieliśmy wycieczkę do Poczdamu, Akwizgranu, Rouen, Nantes, Amboise, Paryża i tak dalej. Więc to jest genialna seria, genialna i to jest super, że mamy w wyklejce po prostu całą podróż w postaci mapki. Kocham Mazurskich w podróży. Kocham. W kwietniu była również trójeczka, a jest to historia od wydawnictwa kobiecego Tajemnica morderstwa w Windsorze. Jest to fajny pomysł na fabułę, naprawdę fajny, bo mamy tutaj królową Elżbietę, która jest takim w sumie naszym polskim ojcem Mateuszem z Sandomierza, czyli Ona jest królową, natomiast prowadzi takie drugie życie związane z, rozwiąz- związane z rozwiązywaniem zagadek kryminalnych właśnie w Wielkiej Brytanii. No i byłoby to fajne, gdyby nie było tak rozwleczone, że momentami czułam się przytłoczona tą książką. Ja byłam po prostu tak przynudzona tą książką, tą historią, że nie miałam ochoty jej po prostu czytać i wpędzała mnie ona powoli w taki zastój czytelniczy, że ja ją czytałam i byłam tak rozmemłana, że nie chciałam czytać niczego innego. Chciałam już po prostu ją skończyć i mieć ją z głowy. Dałam jej trzy gwiazdki, ale szczerze dałabym dwie, bo ona mnie nie poruszyła, nie zaskoczyła, była taka miałka, taka nijaka, po prostu nijaka. Myślę, że dla osób, którzy interesują się rodziną królewską, to będzie coś innego i też będzie fajne to, że w tej książce mamy rzeczywistych bohaterów. Może po, no, po części ich życie na pewno jest tutaj fikcyjno, fikcyjnie opisywane, ale osoby, które znają te postaci, czyli no te osoby, które interesują się życiem królewskim, no to będą wiedzieć, o jakich bohaterów chodzi. Gdzieś to na pewno będzie was, będzie ich bardziej interesować, gdzieś tam ich poruszy, zaintryguje, zaciekawi. Więc myślę, że ta historia jest skierowana do takich osób. Ja jakby nie śledzę aż tak życia rodziny królewskiej. Wiadomo, jeśli jakaś informacja się pojawi, to czytam, natomiast nie żyję aż tak bardzo, więc to w ogóle nie trafiło w moje gusta. Dałam trzy gwiazdki, ale tak jak mówię, dałabym dwie. Ale po tej tajemnicy morderstwa w Windsorze sięgnęłam po książkę, która była rewelacyjna. Jest to książka Słowik Kristin Hanny. Nagrywałam z nią pierwszy odcinek mojej nowej serii na kanale Jedno Zdanie, gdzie wybraliście, gdzie wybraliście mi po prostu do czytania Słowika. W sumie trzy godziny ciszy, tak, też trzy godziny ciszy były w tym odcinku. No jasne, że tak. W sumie nie wiem, dlaczego o tym zapomniałam. Te dwie pozycje były w pierwszym odcinku Jednego Zdania. Muszę w końcu przy, przygotować cytaty do, do kolejnego odcinka. Natomiast chcę sobie po prostu na razie poukładać to moje czytelnicze życie tutaj w maju. No ale wracając do Kristin Hanny, do Słowika, jest to historia, gdzie mamy drugą wojnę światową, gdzie mamy siostry, gdzie mamy Francję, gdzie mamy takie wydarzenia bardzo emocjonalne, gdzie mamy ich życie tak naprawdę od początku, przed wybuchem wojny. Idziemy z nimi przez wojnę aż do jej skończenia, a także do takich czasów współczesnych. Jest to historia, którą pokochałam całym serduchem. Natomiast nie dałam jej pięć gwiazdek, ale dałam cztery i pół. Z tego względu, że i tak mi jeszcze czegoś tutaj zabrakło. Nie wiem, jakiegoś takiego jeszcze, jeszcze chyba jakiegoś takiego mocniejszego ładunku emocjonalnego.
Sama nie potrafię tego określić, natomiast jest to rewelacyjna książka. Ja nie lubię romantyzowania wojny, wiecie, obozów koncentracyjnych, natomiast moje serce należy do Słowika, należy do tych sióstr, które są zupełnie różne, które przechodziły te doświadczenia wojenne na swój sposób. To są historie, to jest historia, w której mamy wątki romantyczne, który, któremu jedne, jednemu wątkowi naprawdę mocno kibicowałam, a związane to było z Niemcem, czyli z wrogiem Francuzów. Ale ta historia była tak dobrze napisana, że ja przez nią płynęłam, ja przeżywałam to wszystko razem z głównymi bohaterkami i pokochałam Słowika. Ale nie będę Wam <laughs> mówiła, kim jest Słowik, to trzeba odkryć samemu i dla mnie w książkach em, rewelacyjne jest to, kiedy ja podczas czytania natykam się na tytuł i już wiem, o co chodzi. Więc ja Wam mega, mega polecam. E, tutaj, a chyba są prześwietlone te znaczniki, tak. Ale są tutaj znaczniki. E, mamy, mam tutaj em, wątki romantyczne i takie wojenne momenty, które właśnie obnażały tą brutalność wojen w tej wojnie drugiej, drugiej wojny światowej. Rewelacja, cztery i pół gwiazdki na pięć i jeśli jeszcze nie czytaliście książek Kristin Hanny, to polecam Wam zacząć od Słowika, bo ja po prostu pokochałam i chciałabym za, za niedługo sięgnąć po Wielką Samotność tej autorki. I ostatnią książką w tym zestawieniu jest młodzieżówka Nasze Światy. Jest to e, historia mm, dla osób szesnaście plus. Mamy tutaj główną bohaterkę e, i bohatera. <laughs> Mamy tutaj Suzy i Iana. Tak, dobrze mówię. Suzy i Iana, z ich perspektyw mamy rozdziały. Mamy tutaj um, taki motyw jak slow burn, jak przyjaźń i jak podróże między światami. E, mamy właśnie um, taką trochę fizykę w naszych światach. Jest to historia, e, która była dla mnie czymś nowym. Ja naprawdę zachwycy-, zachwycywałam, zachwycałam się e, pomysłem autorki na fabułę, nad tymi podróżami między alternatywnymi światami. Natomiast uważam, że tych alternatywnych światów było tutaj zbyt dużo. Można byłoby je rozwinąć w drugim tomie, bo jest tutaj naprawdę duże pole do popisu, żeby zrobić kontynuację naszych światów. Natomiast tych alternatywnych światów było o tyle za dużo, że ja się już w nich momentami gubiłam. Troszeczkę byłam przytłoczona tym wszystkim. Nie wiedziałam, w którym świecie my aktualnie jesteśmy. I właśnie to sprawiało, że Dość opornie szło mi z czytaniem Naszych Światów, ale tak jak mówię, jest to bardzo dobry pomysł na fabułę, tylko momentami wykonanie gdzieś tam kulało. No właśnie tak jak mówię o tych alternatywnych, alternatywnych, dobrze mówię, alternatywnych światach. Natomiast e, też jest fajne to, że wiecie, poznajecie osobę, w sensie siebie, tylko z innego świata i widzicie, jak ona się zachowuje. No w ogóle to jest czad. Trzeba w ogóle poznać nasze światy, ale zaznaczam, że będziecie pewnie się gubić w tych światach. Na tyle się gubić, że nie będziecie wiedzieć, czy to jest główna bohaterka, czy to jest właśnie jej osoba w tym um, równorzędnym świecie. No, to są właśnie takie mankamenty, które sprawiły, że ta historia i to zbyt dużo mnie przytłoczyło. Ukrywam, że jest to dobra młodzieżówka, ale o tych minusach Wam przed momentem powiedziałam, które mi osobiście bardzo doskwierały, więc ode mnie trzy gwiazdki na pięć. To będzie tyle, jeśli chodzi o ten mój wrap-up kwietnia. Dajcie mi koniecznie znać, czy do którejś książki Was zachęciłam i też możecie mi napisać w komentarzu, ile Wam książek udało się przeczytać w ubiegłym miesiącu. Dziękuję Wam bardzo, że ten film oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!